Hej, siemano, tu vroeN. Wiem, że nie tak dawno był deck dla wojownika, zmontowałem jakiś, ale powiem wam, że ostatnio tak naprawdę jak mi się nudzi i chcę tak sobie szybko wyfarmić, czy to golda za winy, czy rangi, po prostu odpalam ten deck i zapinam wszystko jak w masło. Serio, naprawdę, to już jest chyba praktycznie no, skończony deck, tak mi się wydaje. Serio, naprawdę, on działa rewelacyjnie, działa genialnie. Dlatego pomyślałem, że wam go przybliżę. Dobra, no to co, to po kolei. No, ewentualnie mógłbym sobie zrobić jeszcze jeden amok kosztem jednego Taurena wojownika. Ewentualnie bitewny szał mógłbym dorzucić, ale to w sumie zamiast Taurena dorzucę sobie bitewny szał i jest ok. Dobra, już tłumaczę wszystko po kolei. Więc tak, wewnętrzny szał, czyli tak zwany aktywator, znaczy ja go tak nazywam, zadaje jeden punkt obrażeń stronnikowi i daje mu dwa do ataku. Na początku służy nam głównie do eliminowania jednostek przeciwnika, znaczy standardowo, zazwyczaj. W tym deku on od początku jest trzymany na ręce tylko i wyłącznie po to, żeby odpalić sobie. A to odpalić sobie Berserkera, a to odpalić sobie drugiego Berserkera, Worgena, czy jeszcze innego Berserkera. Nie dużo tych Berserkerów tu nawet nie wiedziałem. Egzekucja, czyli nasz removal, w razie czego właśnie z wewnętrznym szałem jest połączony. Zazwyczaj działa dobrze z rozpłataniem. Bardzo fajna rzecz. Dalej, młyniec. Młyniec to kolejny aktywator, jeżeli mamy parę jednostek na stole, w tym właśnie przede wszystkim Berserkera tego z Gurubashi, przepraszam, no to młyniec bomba. No a tak to do każdej innej jednostki, czy to Worgen, czy to bardzo, bardzo dobrze działa z fanatycznym Berserkerem, bo za każdym razem, gdy jakakolwiek postać zostaje zraniona, on dostaje buffy do ataku. To jest tak przegięta karta, że to jest głowa mała. Serio, on jest porąbany, naprawdę. Zresztą sami zaraz zobaczycie, że on takie cuda kręci. Głowa mała. Okej, ognisty topór wojenny to właściwie bronie, bo jest ognisty topór wojenny, ognisty wojenny topór i arkanitowy rozpruwacz. One są tu tylko po to, żeby kasować przeciwnikowi jednostki. Tak, żeby nasze mogły klepać, bo zazwyczaj bardziej się to opłaca. Okej, co dalej? Amok, czyli dopakowujemy naszą ranną jednostkę, gość się nie spodziewa, a tu nagle puf i plus 3 plus 3. Bitewny szał, no to właśnie, drawujemy kartę za każdą zranioną przyjazną postać. Rozpłatanie, tak jak mówiłem, do egzekucji jest bardzo dobre. Berserker Zamani, no to kolejny, to znaczy pierwszy właściwie, tak, to jest pierwszy napierdzielacz. W drugiej turze już możemy go wpuścić i on naparza. Okrutny nadzorca, czyli kolejny właśnie aktywator, czy to do Berserkera, czy do każdej tej, właściwie każda jednostka tutaj oprócz niego i oprócz tego, który ma szarżę, jak zbierze damage, no to coś się dzieje, nie? Więc bomba. Blok tarczą, czyli właściwie puszkujemy się i dodatkowo jeszcze dobieramy kartę. Bardzo lubię używać tego zaklęcia z tego względu, że ono też jest troszkę OP. No 5 armora to naprawdę można nastakować tego armora, bo jeszcze nie dotarłem do górnego limitu. Zdarzały się gry, które kończyłem mając 30 punktów życia i na przykład 20 armora. No i to jest w normalnej grze to już jest sporo, a co dopiero jak ja cisnę gościa cały czas, nie?
Co dalej? Mamy dowódcę wojennej pieśni, który daje naszym stronnikom szarżę. Mądrze użyty, naprawdę fajnie działa. Fanatyczny Berserker, no to to jest właśnie chyba najfajniejsza karta w tym deku, bo +1 do ataku za każdą zranioną jednostkę. No to z młyńcem on naprawdę w moment się robi ogromny. Szalejący Worgen, no to wiadomo, można go w moment zrobić 4, znaczy 4 ataku mu zrobić, no i 2 uderzenia na rundę, a przy tam paru innych kartach, no to i 5, i 6, spoko, nie ma problemu. Elita, no to też jest taka jednostka, która tutaj wchodzi i zazwyczaj po to, żeby obstawić tamtych. Tamci mają stać jak najdłużej, on tu wchodzi, zapina kogoś, kto nam grozi, a chłopaki tam worgeny, nie worgeny, berserkery leją. No arkanitowy rozpruwacz to już mówiłem, no i berserker z grubashi, czyli taki no już za 5 many, czyli najdroższa w sumie karta w tym deku, zapinacz. Okej, szybciutkie omówienie za nami, czyli teraz lecimy się tym pobawić. Okej, pierwsza gra przed nami jest tak, bitewny szał. Dobra, na razie wyrzucę bitewny szał i lecimy. No dobra, no tak. Czy te dwie karty już tutaj się szykują na fajnego w miarę kombosa? Jest jeszcze jedna karta, ok, na razie kończę turę. I tak tutaj pierwsza tura jest właściwie bez niczego oddana, w drugiej turze odpalam sobie pancerz, co prawda jest mag, czyli będzie polimorfia, co jest troszkę uciążliwe i rozciąga nam grę w czasie. Zabawny gość, zaczął od rzucania monety, a moneta też jest traktowana jako zaklęcie, przez co ten żmij już byłby 3-3. No ale skoro tak... Dobra, to ja go wezmę i zabiję. Tak po prostu. Hop. I porobione. No ale to jego wybór, nie? No, na początku tak się pozbiera troszkę tego damage'a, nie wiecie jak to jest, taki tam pierdółki. Okej, no i wchodzi Berserker. Ja tutaj oczywiście kasuję mu chłopka, Berserker już dostaje pierwszy bonus do ataku. W następnej turze w razie czego wchodzi Elita.
Musimy oczyścić słoneczną.
Okej. No to nie wchodzi Elita, tylko wchodzi Worgen. Pach. Lecimy. O i troszkę nie przemyślałem, bo teraz on mi prawdopodobnie skasuje jednego z nich. No trudno. Zaraz zobaczymy którego. Tak naprawdę <laughs> jeden wybór i drugi wybór będzie... Znaczy jeden i drugi... No cóż. Więc tak to rozegrał i żmij. I co? I będziesz strzelał w mojego Worgena, nie? Oczywiście. Przydałby się teraz amok.
Ale amoku nie ma, więc robimy tak. Puf. A tutaj 4 i 8. Tak naprawdę nie przejmuję się w tym momencie stratą tych jednostek. Znaczy fajnie jakby tu były, nie? To jest jasna sprawa. Ale no zobaczcie, ja już go zjechałem do 16 HP właściwie dwoma jednostkami. I jest kolejny berserker. Hop. I dołożę sobie jeszcze tutaj 5 pancerza. I jadę na razie, nie? Nie ma co zwlekać, czekam. No i teraz za każdym razem jak on strzeli na przykład w niego, dopakowuję mojego berserkera, strzelając w elitę. O, jest i szarża, no to tak, mój berserker znika, trudno. Co mi teraz przyjdzie? No i przychodzi mi ognisty wojenny topór. Dopakuję sobie drugą elitą i jadę w gościa już za 8 w tej rundzie. To naprawdę, to jest taki luzik, nie? Zabiję coś, spoko, nie ma problemu. Mamy siódmą turę, a gość już jest martwy. O, o, o! 6 obrażeń. Łup! No i zabroni się jak może. I niszczy mi broń. No cóż za proplay. Tak czy inaczej, zwycięstwo jest moje.
Dzikie ostępy.
Okej, no i czas na drugą grę. Tym razem jestem drugi, nie zaczynam. Więc tak, wewnętrzny szał zostawiam. Okej, na razie pozbędę się arkanitowego rozpruwacza. Aha, który do mnie wraca, bosko. No dobra, jeszcze jedna karta teraz przyjdzie. Staram się jakoś to obmyślić, co by tutaj zrobić. Zresztą wszystko zależy od tego, co on tam będzie czarował. To jest bardzo fajna jednostka, naprawdę. I jest Berserker za nami. Dobra, no to zaczniemy od tego, że go sobie wpuszczę. Na sam początek. W drugiej turze oczywiście wchodzi okrutny nadzorca i robi z niego jednostkę 7-2. No chyba, że wcześniej zaatakuje go tenże tutaj stronnik. Ale jak nie, no to tak jak mówię, Berserker to będzie cisnął, zapinał i... O, o, o. Nie. Gość jedzie prosto we mnie. Srogie agro. Dobra, no to co? To ja w tej chwili... A może zrobię sobie tak. Hop.
Kogo mam zabić?
Hop. I hop. I kończę rundę, nie będzie miał tu jednostki. Będzie 5-2. Tych dwóch zostawię sobie na za chwilę. A co? W razie czego będę mógł sobie odpalić. O! I co, jedzie we mnie? Nie, coś tu, coś tam czai się w ręce. Pewnie Moonfire. I uwaga. Co to jest?
Jeden strzał.
Nie, elfia łuczniczka. Och!
Ok, mam 3 many za 3 many. To ja sobie wezmę 2 armora i cisnę w niego. Tu trzeba cały czas, cały czas tłuc przeciwnika, naprawdę. No stop go układać, lać po pysku, czym popadnie. Jednostki, no to się likwiduje tylko, jeżeli mogą w pewien sposób sprawić zagrożenie dla naszych jednostek. Och! No to już widzę, cóż teraz uczynię. Znaczy, co mu teraz pojadę. Ok, więc wchodzi elita. Hop. I koniec tury. No i teraz na przykład mogę sobie dać mu amok. Tyle tylko, że jeśli on przeżyje, bo może go zabić łuczniczką w połączeniu ze swoim powerem klasowym. Tutaj już widzicie arkanitowy rozpruwacz, ten powracający na mnie czeka. O, tak.
Moje oczy są otwarte.
No, czyli hop i hop. Jasna sprawa. Gość się boi. O, jest i Worgen. Dobra. Okej. Więc tak, najpierw puszczę arkanitowy rozpruwacz, którym właśnie smyrnę go po stronniku. No i teraz mam zamiar wpuścić szalejącego Worgena albo, w zależności od tego, co zagra przeciwnik, Berserkera. Jaka jest różnica? No, jeżeli będę miał tu na stole coś z atakiem 2 lub większym, tak, no to zagrywam Berserkera. Chociaż chyba i tak najprawdopodobniej poleci Worgen. No, zobaczymy zresztą zaraz. No, stakuję armor. O, no bardzo dobrze, wpuścił sowę, która nie ma kogo wyciszyć. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. Op. No i jeszcze lepiej, ok. Zrobi tak. I na razie tyle. Sowę mu zaraz zabiję. Teraz wpuszczę Worgena. Następnie pojadę młyńcem. A potem okrutnym nadzorcą jeszcze raz pojadę w Berserkera.
Podobno masz jakiś problem.
O, jakiś ukryty. Dobrze, co my tu mamy? No i jeszcze lepiej, popatrzcie, hop.
Mój kosior chce krwi?
Wchodzi fanatyczny berserker. Wchodzi szalejący Worgen. Hop. I popatrzcie, jak berserker ładnie rośnie w siłę. Znaczy ten fanatyczny berserker już jest 7-3. Pach. No i gość teraz może się zastanawiać, a co mi szkodzi, jeszcze go dopakuję. Hop. 10, 8, 10, 5. No i teraz tak naprawdę trzymam sobie oczywiście broń, żeby w razie czego zabić mu tutaj tego z krukowiska. Znaczy, tak, krukowiska, tak, zabójca z krukowiska. No, zastanawiam się tylko, kogo on będzie chciał zabić w pierwszej kolejności.
Bo mój okrutny nadzorca tutaj jeszcze może wejść i dopakować sobie jedną jednostkę. Jeszcze jest Amok, który najprawdopodobniej skieruje w Worgena. No ale to wszystko się zobaczy. Na razie czekam. Jeżeli on nie zabije mi którejś jednostki, zresztą której by mi nie zabił, to już jest i tak koniec gry. No chyba że tam coś jeszcze kitra w łapie. Ale za 8 many, no coś tam może poczarować, to jest prawda. Tak czy inaczej, każda z moich jednostek zabije jego zabójcę z krukowiska ukrytego. No dobra, czekam na razie, co on tu wyczaruje. Ja mam 22 punkty życia, on ma 15, z czego ja tu mam kombosa za milion. Więc on umiera. No. Szybciutko, szybciutko. Co teraz? O, jest, zaczyna się jakaś jego zagrywka. O, proszę. Dwa we wszystkich. Tak, dwa we wszystkich. Dopakował jeszcze obu. Hop. No i co? I zabija groźniejszego stwora. Oczywiście nie ma pojęcia, co ja tutaj mam w ręce. Więc tak naprawdę to już jest koniec gry. A jeszcze zdążę, zdążę, zdążę! Nie zdążyłem. No nic, kolejna wygrana gra. A wiecie co, tak właściwie to dorzucę jeszcze ze dwie, może znaczy jedną szybką albo dwie trochę dłuższe, zależy jak będzie szło. <laughs> Wyjątkowy odcinek. No i jest trzecia gra wyjątkowo. Tym razem gram z Gandalfem. <laughs> No i zostawię sobie te karty, takie jak są. No tutaj może być ciekawie, bo Łotr Roach ma sporo fajnych kombosów. No ale ja też mam sporo fajnych kombosów, więc liczę na to, że nie będzie zbyt dużych problemów. Poprzednie dwie gry poszły tak o, z buta. Uwaga, co mi tu teraz przyjdzie. O, jest Berserker na następną rundę, super. Jest egzekucja w razie czego. Bardzo fajnie. Szalejący Worgen, blok tarczą. No, wszystko czego trzeba. Jest removal, jest karta defensywna, są dwie karty do naparzania. O, jest i moneta, czyli będzie kombos. Będzie kombos, uwaga.
To nasze miasto, frajerze.
A, jest kombos. To jest bardzo fajne zagranie.
No właśnie, spadaj.
Co mi przyszło? O! No i to chciałem na przykład dostać. Hop, ginty. Koniec rundy.
Dwa obrażeń, to nieważne, naprawdę. Początek tutaj. Jeżeli nie gram z deckiem kontrolnym, który właściwie na samym wejściu kasuje mi wszystkie stworki, no to prawie, że na pewno wygram. Kontrolne deki jednak są cholera uciążliwe przy tym deku. No i sprawiają tam czasem większe problemy. No oczywiście wszystko jest do wygrania, tyle tylko, że trzeba pokombinować, pokminić, jakieś tam cuda czynić. No i raczej wtedy... Okej, jest i Znachor. I jest Kombos. Pach. No proszę, jak ładnie. No i teraz co? I teraz ja mam trzymany. Zatrzymany mogę tak dobrać sobie. Aha. Albo wpuścić jego. Ale to mi nic nie da. Dobra, to ja sobie zrobię... Oj, coś mi tu przylagowało. Zrobię sobie armor, jest kolejny berserker. No i co? Ja mu zabiję oczywiście tego chłopka.
Gotowe.
Koniec rundy. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze by go dopakował i cholera wie, co by tam zrobił. Też widzę, gość ma taki bardziej agrodek. No na razie zjechał mi 9 punktów życia. O, czyli dużo jednostek. Okej, 4 many. No to za 4 many wpuszczę sobie dwóch chłopaków. I na razie kończę rundę. W następnej turze cholera przydałby się taki młyniec. O, to by było teraz dobre. Bo nie dość, że skasowałbym mu dwie jednostki, to jeszcze dopakowałbym obu berserkerów. Jak nie młyniec, znaczy młyniec z szarżą, bo szarżą zabiłbym mu tutaj tam od świń. Jak nie młyniec, przydałby się też ten berserker, fanatyczny berserker. O, czyli gość stara mi się tak. I co, i tego też smyrniesz? No to bez sensu by było dla ciebie. Ziomuś. Ogarnij troszkę. O, bo tam jeszcze 4 many. Właśnie, nie zwróciłem uwagi, jeszcze 4 many się czai.
Niechaj przemówi do mnie ból. Jeden strzał.
Akolita bólu i jeden obrażeń w niego. Ach, proszę. No to teraz naprawdę czekam tylko i wyłącznie na młyniec. Pach. No, ale nie przyszedł młyniec. Okej. Więc tak. Puszczam Worgena i zrobię sobie armor. A ja pocisnę mu tego chłopka. Niech ginie. Tu mi się robi 5 ataku, tak.
Gotowe.
Przez co on najprawdopodobniej zaraz zginie. Zresztą obaj chyba zaraz zginą, przynajmniej ja bym zabił na miejscu mojego przeciwnika obie moje jednostki, czyli Berserkera i szalejącego Worgena.
No bo to są niebezpieczne jednostki, to zawsze powtarzam. No ale zobaczymy, co zrobi tenże mój przeciwnik. Ja tutaj jeszcze mam elitę, który wjeżdża od razu.
Tak sobie myślę.
Troszkę mało aktywatorów przychodzi, znaczy właściwie to żaden. Przez co nie ma takiej fajnej zabawy. Ale... O, jest Berserker zamanił przeciwnika. Uhu. No to trzeba będzie zabić Berserkera zamani. Prosta sprawa. O! O, coś się kroi. Czyżby karta z kombosem? Zadaj 4 obrażeń. No, no. Ty, tak, wypatroszenie. Uu. I nie ma mojego Berserkera zamani. No i nie ma też drugiego. No, czyli tak właśnie jak mówiłem, zostawił sobie tylko świnię. Okej. To ja wrzucam na razie mojego chłopka z szarżą, którym kasuję mu Berserkera zamani i dopakowuję sobie armor. Zabić mu tą dzikuskę, czy nie? Będzie na Worgena aktywator. I na razie koniec. Okej, gra troszkę się przeciąga, bo już 6 rund z mojej strony i jeszcze nie zadałem żadnego damage'a w bohatera. Troszkę gość to sprytnie kontroluje. Ale liczę na to, że zaraz... No tak, obu berserkerów wykorzystałem już. A, no dobrze. Też ma jeszcze 6 many, więc... Cholera wie, cóż on tam wyczaruje. Uwaga, o!
Jeden strzał?
Elfia łuczniczka, uhu! I jeszcze 5 many, no to nawet sztylety byś chłopie zrobił. O, właśnie. I doda sobie szalejący worgen. No, no, no. Okej. Mam 7 many. Za 7 many mogę zrobić 4 many
Każdemu się zdarza.
i 3 many. I za te 4 many jadę w niego. Czas najwyższy. I co on teraz zrobi? No mógłby obu nawet zabić. Pewnie, że mógłby. Pytanie tylko, czy to zrobi. Mam 17 punktów życia. On wykorzystał obie elfie łuczniczki, czyli nie będzie mógł elfią łuczniczką za jeden many puknąć sobie Worgena. Jest jeszcze ten taki chłopek z snajperką. Jakiś krasnal taki, no muszkietem, nie snajperką, który też tam zadaje obrażenia. O! Tak, Worgena wsysło. I co, Worgenem zabierze elitę? Czy nie? Nie wiem, czego się spodziewać. O, 4 do ataku, czyli nie. No to dobrze.
Okej. No i jeszcze 6 many masz. Chłopie, dawaj, coś tam zrób, bo tak aż mi głupio. No to znaczy, że trzeba będzie to kończyć. O, i jest dobrze. Bardzo dobrze. Przyszedł fanatyczny berserker. I zostało jeszcze 5 many. I jakby to teraz sprytnie zrobić? No wrzucę sobie arkanitowy rozpruwacz. A oni się tu wzajemnie wezmą i skasują. Puf! Już jest 4 ataki na berserkerze, a ja jadę. Drugie uderzenie z arkanitowego rozpruwacza, tak jak ostatnio, potrzymam chwilkę. I czekam na... O, jest zabójcza trucizna, ok. I wypatroszenie? Uwaga, uwaga. Nie, jeszcze zabójcza trucizna. Jeszcze więcej. I co? I pojedziesz berserkera? Tak, pojedziesz berserkera. No dobrze. I jeszcze jedna karta w ręce. Uwaga, szalejący worgen. No to szalejącego worgena za chwilkę się pozbędę. No, teraz przyszedł młyniec. Hop, worgena się pozbywam. Koniec. No tak, gość ma jeszcze 5 obrażeń na swoim mieczyku. Przyznam szczerze, przydałby się teraz blok tarczą. 5 pancerza, jeszcze dobór karty. O. No to tutaj też nie będzie większego problemu. O, gość kończy. Jest drugi arkanitowy rozpruwacz. Okej, teraz niestety trzeba się uratować. Nie, młyniec się przyda bardziej. Op. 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 A ja jadę tu w gościa na 5. Obaj mamy teraz broń 5-1. Przy czym, no tak naprawdę jestem na plus o 1, bo jeżeli sumujemy moje życie i pancerz z jego życiem i pancerzem, to jestem na plus w tym momencie. Ale on tu coś znowu wpuszcza.
Musimy oczyścić słoneczną.
Ach, kapłankę straceńczego słońca. Uwaga, i tyle. Ok, jest kolejny młyniec, więc ja stakuję sobie więcej armora i na razie trzymam ten drugi stak z broni na wszelki wypadek. Jest czempion Wichrogrodu i jedzie we mnie. Tak. I koniec. No i zobaczymy, co mi przyjdzie. No i przyszło mi naprawdę niefajnie. No dobra, trzeba zrobić tak, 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 tak.
Dopakować dwa armora i co? I ile ja mam? 13 życia, jeżeli mu zabiję, a muszę mu zabić tego chłopka. Zostaje mi 7, on może zadać mi 5 w tej rundzie. No chyba że coś mu tam jeszcze przyleci. Troszkę, kurde, niefajnie te karty przyszły. No to zamiast skończyć grę, gość widzę, że będzie się bawił. I leci we mnie i zrobi sobie pewnie sztylet teraz. Nawet sztyletu sobie nie zrobił, okej. No to ja pakuję oczywiście armor i cisnę w niego. Ten armor jest naprawdę, strasznie mi się to podoba. Właśnie szczególnie przez to, że nie ma tego maksymalnego limitu. A co za tym idzie, no to sobie mogę stakować i stakować. Znaczy, nie wiem, czy jest. Sprawdzę to. To muszę sprawdzić. Zaraz sobie zapiszę na liście do zrobienia. No i czekam, co on tam wyczaruje. Jest Berserker Zamani. I sztylety. No to Berserkera ja mu oczywiście zaraz zabiję. I zobaczę, co to za karta mi przyjdzie. O, i jest pierwszy blok tarczą. Hop. 5 pancerza karta. I jest mój Berserker. Więc dołożę sobie jeszcze pancerza i cisnę mu Berserkera. Koniec rundy. Teraz po dwa go smyrać to trochę hardo, ale może się uda.
Dobre zagranie.
I już wyszedłem troszkę na plus. Oj. Dobre zagranie nie wróży nic dobrego. Uderzył mnie za jeden i jest mój ruch. Okej, no to ja oczywiście dalej pakuję w armor i jadę w niego za dwa. Ile on ma? 10 kart i ja mam 10 kart, okej. <laughs> A pierdziele, jaki comeback. No, tutaj rozpłatanie czeka na jego ewentualnych jakichś stronników. Tu mój grubasek, gurubasek, ha, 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 też czeka na jakiegoś małego stronnika.
Tak sobie myślę.
No, a ja pakuję w armor ile wlezie. W tych 10 kartach jest jeszcze drugi taki, jest jeszcze drugi aktywator.
Wybacz mi.
O, o, o. I co tam jeszcze masz oprócz tego? Pach. No. Użyjesz tego, czy skończysz turę? Skończysz turę, dobrze. Okej, no to ja oczywiście dopakuję armor. Nie mam rannego stronnika, więc jadę dalej w niego za te dwa. No co? No, tak jak mówię, 9 kart. Tutaj jeszcze będzie... Oj, nie pamiętam nazwy. O, jest sprint. No to to może być groźne. Za te 3 many to on tu może parę rzeczy powrzucać jeszcze. O, chociażby. Tak. Będzie jeszcze jakiś stronnik? I we mnie. Okej. A ja muszę pakować armor. O, jest. Bardzo dobrze. Hop. Tutaj są jeszcze dwie babki, które dają moim stronnikom szarże.
Dobre zagranie.
I jeszcze go sobie dopakuję.
Poddanie.
I kończę grę. A, nie zdążyłem, poddał się dziad. Skubany. Cholera. No nic, to była taka raczej dłuższa gra, więc nie będzie już czwartej. Ale tak czy inaczej. A dobra, zresztą szybciutkie podsumowanie może teraz. No, trzy gry za nami, za mną, jak widzicie, <laughs> naprawdę rewelacja. Okej, ta ostatnia gra była troszkę przeciągnięta, ale też było wszystko raczej pod kontrolą. Sami zresztą widzieliście. Co do pierwszych dwóch, to naprawdę taki easy as fuck, po prostu ogień i tyle. I niczym się nie przejmuję, tylko po prostu jadę i klepię gościa ile wlezie. Deck jest naprawdę, naprawdę rewelacyjny, strasznie mi się podoba. W tej chwili podoba mi się dużo bardziej nawet niż deck na Murlokach, bo w Murlokach bardzo ważna jest tam ta kolejność, nie, i tak dalej. Tutaj tak naprawdę co by nie przyszło, to po prostu jadę i tyle. I to jest deck, który wygrywa wszystko i to jest to właśnie, to jest powód, dla którego zacząłem grać w tę grę, żeby zrobić coś takiego, co zapina wszystko, a tak naprawdę on nie jest drogi, koszt standardowy gdzieś tam na dole w linkach. Zresztą tak samo jak i rozpiska. Okej, kończę na teraz i co? I słyszymy się już wkrótce z kolejnym deckiem, a może na kolejnej arenie się zobaczymy. Wszystko się jeszcze okaże. A tymczasem strzałeczka, hej!